Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie, nadaję na żywo, to mamy dziesiątego, dziesiąty, dziesiąty dwa tysiące dwudziesty piąty. Witam serdecznie wszystkich Was, Polaków za granicą i w Polsce i serdecznie pozdrawiam jak co wieczór. No proszę Państwa, od kilku lat, od pięciu lat, bo tutaj taka powiem, nadaję każdy dzień filmik. Oczywiście, że jest tysiąc, prawie siedemset z czymś. Było dwa tysiące, byłoby trzy tysiące filmików. Proszę Państwa, nagranych tysiąc musiałam usunąć, ale, ale codziennie coś Wam doradzam. Pozdrawiam wszystkie te panie, które dziękują na przykład za maść zrobioną, że pomogła na półpaśca, czy tam co innego. Więc miłego wyleczenia się, miłych chwil po prostu i żeby komfort był. Serdecznie pozdrawiam, wiedzą te panie, o co chodzi. Natomiast y, przez pięć lat y, mówię Wam i czasami na koniec roku, jak jest koniec roku, podsumowuję, czyli sparafrazuję zawsze y, no, y, wszystkie te zioła, które rzeczywiście lecą, leczą. Muszę Wam coś powiedzieć, że nie słuchajcie zbytnio, jeżeli ktoś tak nie nadaje jak ja teraz każdy dzień, że go widzicie tak, czy w telefonie, czy w ogóle, nie słuchajcie za bardzo to, co opowiadają o tych ziołach, bo jak zauważyłam, jedna taka pani, panienka, to są sztuczna inteligencja, to wszystko tworzy też, pokazuje z ziół, co można zrobić, jakie mieszanki, ładnie mówi. Ona oczywiście z twarzy się nie pokazuje, ale pokazuje ręce, jak wykonuje. I proszę Państwa, głupotę taką szczeliła wczoraj, bo pokazuje wczoraj czy któregoś dnia na filmik taki trafiłam, jak wkłada talerze do klopa i myje. No ludzie, to zaczęłam to sprawdzać, to tworzy sztuczna inteligencja, żeby ośmieszyć też po prostu niektórych. Nie, więc we wszystko nie wierzcie. Na przykład te grzyby, muchomory, które tam też to były stworzone przez sztuczną inteligencję. Nie bardzo rozumiem tak do końca, bo jakby ktoś nie pokazywał, to grzybów, muchomorów czy innych podobnych do kani, to by sztuczna inteligencja nie miała co wziąć nad i, i danego człowieka, żeby takie głupoty robić. No ale musiał być gdzieś jakiś filmik zakodowany, no i, i, i proszę Państwa, tak jest jak jest. W każdym bądź razie Chciałam Wam powiedzieć, że przez te lata opowiadam Wam o skrzypie, że każdy musi w ciągu roku, kto chce, żeby nie chorował, po prostu nie każdy, tylko żeby nie chorować na przerost krokowy, czyli prostaty mężczyźni, kobiety, żeby zatrzymać osteoporozę, bo to zatrzymuje osteoporozę, czy jakieś krwawienia, czy z płuc, czy inne. To Wam mówiłam o skrzypie, mówię Wam o orzechu, jak niszczy gronkowce, paciorkowce, opowiadam Wam ciągle o tym, inne szczepy. Mówię Wam o wrotyczu, jak jest przeciwhistaminowy, po prostu silnie odkażający, mocny w działaniu, tonizuje też pracę serca, jak ktoś ma arytmię czy coś takiego, ale jeżeli nam się nic nie dzieje, to my tego nie używamy. Jeżeli ktoś chce, bo sobie nazbierał i ktoś chce, żeby zapobiec, to może raz w tygodniu profilaktycznie coś się tam napić, albo mniszka, albo głogu, jak ktoś nie bierze leków na, na, na nadciśnienie. Jeżeli ktoś bierze, no to pije zawsze dwie trzy godziny po, po zjedzeniu tych leków, bo to też rozrzedza krew, też rozrzedza krew po prostu głóg. Tak samo róża, to jest teraz akurat do zbierania. O właśnie, muszę jeszcze gdzieś iść poszukać róży, trzeba nazbierać mi róży po prostu, bo nie mam tak róży, pasowało mi ususzyć, no ale to jest ona, jakby przymrozki były, to ona by była lepsza, no ale teraz można jej po prostu nazbierać, proszę Państwa, dużo można nazbierać. Proszę Państwa, nie wiem, wiele tu było takich osób na czacie na żywo, którzy komentowali, którzy się zajmowali troszeczkę ziołami i tak dalej. Wszystko to się pousuwało w cień. Czego wy się boicie, proszę Państwa? Nie można tak. Nikt nie kazuje Wam pisać, wypisywać jakiś tam, jak na Facebooku, co sztuczna inteligencja tworzy, co na to, co na to i pokazuje te obrazki tej różnej skóry, takiej czy takiej, proszę Państwa, więc to wszystko tworzy sztuczna inteligencja, więc y, trzeba też uważać, co się klika y, i tak dalej, więc, więc proszę Państwa, y, trzeba sobie pomagać sobie ziołami na różnego rodzaju choroby. Trzeba teraz w leczeniu, teraz w każdym domu powinien, proszę Państwa, być y, zrobiony ten czosnek, bo to jest naturalny antybiotyk, tak.
Naturalny antybiotyk z dodatkami innymi, czyli witaminą C, czyli z cytryną, z czosnkiem, po prostu z wodą gotowaną, bo to musi być ile wody, to tyle dajemy, ile wody z cytryn, to dajemy, jeżeli mamy tyle wody z cytryn, co ja tutaj tej wody, to po prostu tyle tego soku, to tyle dodajemy wody gotowanej. Później dajemy sześć łyżek miodu, niezależnie ile jest tego razem, wrzucamy goździków, pół łyżeczki i po prostu albo takich poprzetrącanych z osiem goździków i odstawiamy na dwanaście godzin i pijemy profilaktycznie rano i wieczorem, żeby nie zachorować. To w okresie jesienno-zimowym i na wiosnę, żeby ludzie nie chorowali na zapalenie oskrzeli, zapalenie płuc i różne podobne zapalenie krtani czy inne zapalenia. Tak. Nie łapcie się za takie rzeczy, ja Wam tylko doradzam, jak kurkuma, która je piecze, czyli wypala, jak papryczka chili mieszana z tym jeszcze czosnek, który pali, jeszcze spirytus też pali. Nie pijcie ani jednej kropli takiego czegoś, bo od razu zrobicie sobie wrzód czy nadżerkę żołądka. Absolutnie to nic nie pomaga, to tylko niszczy. No jeżeli ktoś ma mocny organizm zdrowy, to tego nie potrzebuje. A jeżeli ktoś jest chory, słaby, ma refluks i inne, po prostu to potrzebuje coś łagodniejszego, żeby po prostu, no i inne dolegliwości stwierdzone przez lekarzy i tak dalej, więc zadzwońcie do mnie, na tym się znam doskonale, osiem osiem cztery dziewięć pięć dziewięć trzysta dwadzieścia, podpowiem Wam, co macie po prostu robić i co macie pić. Niektórzy popełniają błąd, bo ludzie, którzy nie jedzą lekarstw na nadciśnienie, a mieli niegdyś kołatanie serca spowodowane obciążeniem żołądka, czy spowodowane po prostu jakimiś nerwami wcześniej gdzieś coś zaszło i, i ktoś sobie do głowy dobrał, dopiero za dwa, trzy tygodnie zrobiło się, że to serce zaczęło kołatać i tak dalej, to takie z nerwów. No to proszę Państwa, to trzeba zapobiec i, i żeby to serce dobrze pracowało i nic się nie działo, to są pewne zioła yy, pewne w działaniu na sto procent, które można yy, po prostu zastosować przez jakiś okres. Pamiętajcie o tym, że jeżeli ktoś ma coś ze wzrokiem, a teraz zazwyczaj ludzie, którzy mają cukrzycę i tak dalej, czy niekoniecznie, czy niedocukrzenie, czy inaczej, czasami źle widzą, jak przez mgłę albo takie jakieś mrowienie. Dlatego też powinniście pić sok z aronii, płaska łyżka duża, czyli może być na, dwie, na dwa razy podzielona, jeżeli tak macie, czyli do południa i po południu, jak nie pijecie innych tych, przez cztery tygodnie unormuje się ciśnienie, poprawi się wzrok, bo po prostu bardzo korzystnie działa, ale to jest prawda, to jest sprawdzone, nawet na sobie sprawdziłam, że się lepiej po prostu widzi, i, bo ja miałam niegdyś do czynienia z jednym okiem, bo jak byłam małym dzieckiem, to łańcuchem mi krowa tam gdzieś pociągnęła się i mi łańcuchem trafiło w oko lewe, to wiem, że mniej na niego widzę, ale widzę po prostu i, i już się nic nie dało zrobić wtedy, <clears throat> bo do lekarzy było późno, za późno poszłam, więc przyzwyczaiłam się, bo dzięki Bogu widzę dobrze na prawe oko, na lewe trochę jak przymknę, czyli w sumie to światło jest i tu dzięki Bogu, ale jak wypijam tej, bo też na nadciśnienie tętnicze zachorowałam wtedy, jak ten Czarnobyl wybuchł, to chyba z nerwów, nie wiadomo z czego, jak zaczęli ustalać te lekarstwa, to ja się dziwię, jedne miałam odłożone. Pamiętajcie, że konsultujcie z lekarzami, jak wam przepisuje leki na nadciśnienie, ponieważ niestety, ale niektóre posiadają związki, dwa takie związki, które niby pomagają na to serce, że jak ktoś by miał arytmię czy, czy <clears throat> jakąś wieńcową chorobę podobne, to te, ale z drugiej strony niszczą wątrobę, nerki, wiele innych tych po prostu uszkodzeń jest, czyli coś za coś. Więc jeżeli ktoś nie skorzystał z leku, proszę Państwa, jeszcze, to niech sobie popija głóg z różą. Bierzemy tego cztery i tego cztery, gotujemy dziesięć minut i mamy do wypicia szklankę, czyli możemy podzielić na dwie filiżanki, wtedy nam się rozrzedza lekutko krew, krew i wiemy, że po, po prostu. Jeżeli ktoś ma wyciąg z kasztana, wyciąg z kasztana, który po prostu na złocie, który można pić po pięć kropelek, nie więcej, to jest wystarczająco, bo rozrzedza dość znacznie tą krew, po prostu, czyli swobodnie ona sobie wszędzie przepływa. Jeżeli ktoś sobie maść zrobi z kasztana, o której już mówiłam Wam na wazelinie farmaceutycznym, to niech będzie szczęśliwy, że ją ma, bo też z zewnątrz po prostu poszerza te naczynka krwionośne i nie tworzą się te siniaki i te wszystkie inne. Proszę Państwa, już to mówię i klepię przez tyle lat, przez pięć lat. Powtarzam, o żywokości, o różnych innych, o taszniku, który po prostu jak ktoś ma zanik mięśni, wyciąg z tasznika, wszystko odbudowywuje po prostu. Picie buraka, mówię razem, seler naciowy, wyciąg taki zrobić, jabłko, dwie marchewki, zrobić na cały tydzień, kawałek cytryny, kawałek imbiru, ho, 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 na sto procent po prostu super bomba witaminowa i żelazo, i potas, i wszystko, niczego nie brakuje, mangan w takim czymś, czyli dla zdrowia, dla kości, dla chorób. Jeżeli ja Mówię o tym kasztanie, jak wczoraj mówiłam, przedwczoraj, jak ktoś sobie zrobi maści z kasztana, po prostu to nie na żadnym maśle, bo jakby była jakaś rana czy co, nie na żadnym kokosowym jakimś, nie wiem co to jest, margaryna czy co kokosowa, nie na żadnym smalcu. Niektórzy biorą i robią maści, sprzedają, kupują po trzy cztery kilo u, u gospodarzy smalcu z gęsi i po prostu na tym robią. No niby smalec z gęsi ma tłuszcze nienasycone, ale y, y, on nie goi ran. Jeżeli to jest zrobione na wazelinie farmaceutycznej, to gdyby, czy z, z ziół prawdziwych, to czy by był półpasiec, bo niektórzy mają, czy co innego, więc to wszystko likwiduje, proszę Państwa. Pomalutku jest łagodne. Nawet dzisiaj miałam telefon, że się bardzo Pani cieszy, bo no wiecie, jak ktoś ma na przykład półpaśca, nie wiem z czego, zakaził się, czy co, czy jak. Yy, niby pokazują na zdjęciach, jak to wygląda, yy, oglądam, ale to i tak do mnie nie dociera, że to może być tak bolesne, nawet temperatura, ale to tak jest, może być, no ale przy pić należy też ten antybiotyk tak zwany z czosnku, o którym ja mówię. Dzieci, jeżeli by miały, proszę Państwa, kaszel, mocny kaszel, suchy kaszel, mokry, takim dzieciom podajemy tymianek, podajemy, dzieci nie będą chorować, jak będą odrobaczone liściami z orzecha, liść jeden z orzecha, szklanka wody, zagotować. Jak nie macie liści na swojego orzecha, kupcie w aptece, bo są zielarskim i gotujcie. Zobaczycie, jakie przynosi efekty dla zdrowia każdego. Więc jeżeli ktoś chce z mojego orzecha, to niech zadzwoni osiem osiem cztery dziewięć pięć dziewięć trzysta dwadzieścia. Mam dwa orzechy i na nim liści nie brakuje, tyle że orzechów nie za dużo. Ale <clears throat> tak, ale proszę Państwa, właśnie o czym opowiadam tutaj. O wszystkim, że trzeba się ratować, trzeba zawsze w zapasie mieć nawłoć, wrotycz, bo jeszcze jest na polach miętę, bo gdyby ktoś miał dolegliwości z żołądkiem, jagody leśne, jak macie czarne, zamrożone czy takie, bo wszyscy kupowali, jak mi tutaj informowali, każdy ma coś w spiżarczy, nie trzymamy tego, to pijemy przez w ciągu roku po prostu, nie wypijamy od razu pół słoika, żeby nie wiadomo ile, bierzemy dwie łyżeczki, wystarczy, łyżeczkę miodu, dwie łyżeczki do herbaty, albo zrobimy w takim dzbanku, jak macie dzbanki czy takie czajniczki małe, zrobimy herbaty, do tego dodamy troszeczkę cynamonu, bo to jest bardzo też dobry, nawet dla tych ludzi, którzy przeszli jakiegoś po prostu coś z płucami, czy z oskrzelami, czy dla dzieci, to od czasu do czasu wrzucamy łyżeczkę tego po prostu i No, yy, może nie mówię o mielonym, ale lepsze by było, jakby wziął taką laskę cynamonu, ale prawdziwego, prawdziwy to nie jest tani. Natomiast mm, podobny też z tego drzewa cynamonowego też może być, więc to dodajemy. Dwie, ktoś powie, że anyżu nie lubi. Jest wspaniały do herbaty, plus cytryna, plus wymyć dobrze skórkę z pomarańcza szczoteczką i proszę Państwa też ukroić, tak, cały plaster z tą skórką wrzucić, bo nie obieramy i przewspaniałe do napicia. Nigdy nie dajemy za dużo, tylko mówimy, dajemy tak jakby do smaku, ale to swoje właściwości spełnia, bo jak zaparzymy w tym po prostu, proszę Państwa, spróbuję na wizji jutro może zaparzyć, jak dożyję, zawsze odkładam coś na później, choć mówią, że się nie odkłada, ale pokażę Wam, jak to wrzucam do dzbanka i jak zaparzam wrzątkiem normalnie to wszystko, ile tego musi być. Imbiru może być jeden centymetr, bo jak jest dzbanek większy na kilka szklanek, to też może być. I właściwie takim czymś organizm odżyje, a dodatkowo nie będzie Wam się robić ani helikobakter, nie będzie nieprzyjemnych zapachów z buzi, po prostu, bo goździki te wszystkie ten usuwają właściwie te, co wyrządza Helicobacter pylori. Proszę Państwa, tutaj coś powiem troszeczkę politycznie, co się dzieje w kraju. Na przykład widzę, że wszyscy rezygnują ze zbioru gruszek, jabłek, bo nikt to nie bierze, nigdzie nie kupują. Przecież to można rozwieźć pod bloki, rozsprzedać, po prostu nikt nie broni samochodem zajechać i przez tubę zawołać ludzi, że ze sprzedaje gruszki, czy, czy te mieć po pięć, po trzy kilo, po dziesięć uważone, rozprzeda szybko, braknie, to przywiezie. Przecież to można tak zrobić, a no to jak to, chyba że dostali jakieś dotacje rolnicy i rozdają, bo mi się wierzyć nie chce, żeby tak rozdawali za darmo, chociażby jakaś odrobina tych pieniędzy, żeby mieli. To już nie musi całkowicie upadać ten, to rolnictwo nasze polskie, bo proszę Państwa, bo jak całkiem upadnie, to rolnik wam nie da, bo będzie miał dla siebie, a miasto z głodu nie wyrobi. Bo Mercosur czy coś tam płynące na statkach, to może tak statek zatonąć, piraci ukradną, bo są też głodni i inaczej nie dopłynie. To nie jest tak, że dopłynie zawsze yy, tak. Albo dopłynie i się zepsuje, bo zatrzymane zostanie, albo przez falę, przez tsunami, przez trzęsienia ziemi. Ludzie, to nie jest tak, to jest świat. To samolotami żywności nie wożą. To nie są wagony, żeby w powietrzu latać. W każdym razie mamy w kraju, to szanujmy to. Ja jeszcze to powtórzę, szanujmy to, co mamy w kraju, bo to jest bardzo ważne.
Każda marchewka, żadna zielona pietruszka się nie może zmarnować, jak masz na działce. Proszę to przebrać, wymyć, osuszyć i do zamrażarki masz do zupy pomidorowej, do sosu, do wszystkiego, na zagotować, napić się z cytryną, na odchudzanie, na, na spuchnięte nogi, po prostu i na wszystko. To jest właśnie marchewka, która posiada witaminę A. No rolnicy gdzieś tam rozdają, no ale widzicie, rozdają gdzieś tam bliżej Warszawy, bliżej gdzieś tam, na przykład tu w naszych stronach nie widzę takiego czegoś, bo przecież człowiek siadłby w samochód. Ja niczego za darmo nie chcę oczywiście, ale, ale wziąłby sobie od rolnika, bo nie ma jak brudną marchew wziąć od rolnika, schować sobie gdzieś w spiżarce, bo każdy ma jakąś to piwnicę w tym mieście też, do każdego mieszkania przylega jakaś piwnica. No i proszę Państwa, schować, no i, i mieć tam ziemniaczki, marchewkę, selera, pietruszkę, taką czy taką, czy korzenną, y, y, jakiś groch, różne takie rzeczy, które mogą być w razie, gdyby potrzeba było, proszę Państwa. W każdym razie y, zioła też powinny być w jakichś słoikach, też w piwnicy. Nic się nie dzieje, jak będzie dobrze zakręcone. Zawsze trzeba zioła trzymać w słoiczku. Co by tu jeszcze powiedzieć? Tak jak już powiedziałam na początku, że od pięciu lat nadaję o różnych tych sprawach, ale za, jak zazwyczaj na końcu roku opowiadam o wszystkim. Wykopcie sobie mniszka, bo macie możliwość, po prostu jeżeli macie gdzieś koło domów czystych miejsc, korzenia, bo on jest na wszystko. Także zbija zły cholesterol, wiele innych <clears throat> dolegliwości, trzustka, czy jak macie jaskółcze ziele, niektórzy mają. Ja pozdrawiam Was wszystkich, mówię tutaj już dwadzieścia minut, życzę Wam wszystkiego najlepszego, po prostu miłego weekendu, bo to mamy weekend, nie każdy sobie weźmie, jakaś pani i, czy pan, zależy kto jest kucharzem w domu, niech zrobi sobie szarlotkę na kruchym cieście, powiem Wam jak. Niektórzy robią, udaje się im zakalec, niektórzy robią, nie wiem na jakim tym cieście, ale ja Wam powiem, na szarlotkę. I no zależy jaka jest tacka, trzydzieści centymetrów czy dwadzieścia pięć, no ale to zostanie na rogaliki. Witam <laughs> Pani Renatę Kuźniarz z Ameryki. Pani nie śpi, czy co u Pani z co dzień do południa? Proszę Państwa, robimy szarlotkę. Bierzemy dziesięć lub jedenaście jabłek, zależy jakiej wielkości, obieramy, przekroimy na takie kawałki i Dwa pomarańcze, wciskamy pomarańcze do gara, pokroimy jabłka, przykryjemy pokrywką i niech się zesmażą na taką dziamkę. Aż tak się zrobią takie, no, ładny kolor. Później dodajemy jeden olejek pomarańczowy, całkiem wlewamy w to i dodajemy jedną cytrynową galaretkę, bo pomarańczowe to mogą mieć koszelinę, czyli te z tych robaków z opuncji. Więc patrzymy, żeby tam nie było E dziewięćset dwa czy sto dwanaście na galaretce, no ale kupujemy, tak jak mówię, agrestową czy taką i wsypujemy. Zamieszamy to wszystko i niech sobie stoi. W międzyczasie wykonujemy ciasto. Dwie i pół szklanki mąki, cała margaryna, cukier waniliowy. Jak ktoś chce dodać orzechów, ale orzechy to ciasto ściemnieje. No ale jak ktoś chce, to niech doda, jak ktoś chce, to niech nie doda. Cukru jedna łyżka. Jestem dopiero czternasta trzydzieści. Moja siostra Basia też pozdrawia. Dziękuję i wzajemnie pozdrawiam panią Basię Kuźniar. No słuchajcie, Kuźniar czy inaczej się nazywa. No jeszcze raz przywracam. Dwie i pół szklanki mąki, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia lub pół łyżeczki sody, zależy co kto woli, po prostu. No dodajmy na przykład łyżkę cukru, bo nie za dużo dodajemy do tego ciasta, łyżka wystarczy. Jak ktoś lubi słodkie i tak będzie za słodkie, ja to nie daję. Cała margaryna i proszę Państwa cztery żółtka. Zarabiamy to, ale jak się nam widzi, że to będzie za gęste ciasto, czy zostaje takie kruche, żeby pokruszyć, jak ta kruszonka, no to dodajemy pięć łyżek kwaśnej śmietany albo małą jedną. Zarabiamy wtedy to ciasto, rozwałkujemy, moi kochani, położymy na papierze, na tacce do pieczenia. Posypiemy ciasto bułką tartą, no tak cieniutko i na to wyłożymy tą marmoladkę. Pozostałym ciastem, bo jak rozwałkujemy, to będzie na dwa takie, na dwa razy. Pozostałym ciastem albo kruszonkę przez tarkę grubą, albo rozwałkujemy i też przyłożymy. Później możemy poczepać cukrem, jak się upiecze, czterdzieści pięć minut i upiecze pięknie. Nie musimy tego smarować niczym, żeby się zrobiła żadnym białkiem, bo jeżeli już byście chcieli posmarować, to czystą wodą albo z wierzchu, albo proszę Państwa mlekiem, no ale to lepiej czystą wodą. Ktoś to daje żółtka, ale to się robi takie coś tego, więc nie, nie, nie robimy takiego, tylko można wodą, żeby to taki ładny kolor dostało. I, a gdyby nam ciasto zostało, no to mamy, zrobimy sobie jagodzianki albo ze serem, bo to jest kruche ciasto z rogalików, przepyszne, będzie miękutkie, kruchutkie, niebo w gębie, samo się kruszy, wspaniała szarlotka. Jak ktoś nie może cukru, to jabłka może smażone, natomiast nie musi cukrować, pudrować i tak dalej. To tutaj. Pani Renatko, to macie czternasta trzydzieści. U nas jest, no, u nas jest dziesiąta dziesięć, dziesiąta, dziewiąta. Co tu mam? dwudziesta pierwsza trzydzieści jeden u nas jest. No, no to kawał godzin, czyli dobrze. Dziękuję za ten filmik. Pani tam pokazała mi, to małoście mieli na tym straganie, mało tych ludzi, chyba że to się dopiero coś zaczynało. No, każdy orze jak może. Słyszałam, że tam gdzieś niedaleko w Indonezji, że gdzieś trzęsienie ziemi było w skali siedem i coś tam. Nie wiem, czy to komputer wydedukował, czy to naprawdę, bo tutaj nic nie widziałam, żeby pokazywali w Republice, bo zapomnieli o całym świecie. Ani trzęsienia nie pokazują, nic nie pokazują. Pokazują tylko, nic się nie, nie toczy, tylko walka w Sejmie. Dobrze miała ta kobieta rację, co weszła tam na tę wizję, patrzyłam na filmik i mówiła dość tego P i tak dalej. <laughs> O jednym i tym samym. Uśmiałam się jak nie wiem, ale to <laughs> uśmiać je. Trzeba mieć odwagę i jeszcze okazję, żeby wejść i takie coś powiedzieć. No ale taka prawda jest, proszę Państwa. Tutaj ten człowiek, który zapobiega, jest dobry dla ludzi, dla wszystkich i zapobiega, żeby coś miał, no bo zawsze musi być taki jeden człowiek, że jak się coś dzieje na świecie, że ma to czy tamto. Jedni mają pszenicę, robią mąkę z tego, jedni <clears throat> inni mają co inne, inni mają grochy, tak jak dawniej, bo to suche potrawy, a też posiadają bardzo dużo, prawie siedemnaście M B wapnia i tych wszystkich, i żelaza dużo i wszystkiego. Właściwie to powinno się też czasem jeść grochową zupę, nie że ktoś o niej zapomniał. A jakby ktoś wiedział, jakie są smaczne dwie marchewki, ugotowany groch przetarty, jedno jajko, dwie łyżki mąki, no ten biały jasiek, jak się to mówi, nie?
I proszę, lub zmiksowany, i, i proszę Państwa, zarobić to razem. No oczywiście sól, pieprz do smaku i, i usmażyć. To może być tak, może być na oleju usmażony, tylko żeby był olej dobry. Przepyszne jest do zjedzenia jak taki, jak, jak sznycel. O, przedobry. <clears throat> Tak, no to bardzo, bardzo Wam dziękuję. Zapraszam wszystkich jutro na live'a. Też może przyjdę o tej porze, o tej porze niektórzy są na, modlą się na Jasnej Górze, Zapel Jasnogórski i Różaniec, bo to jest miesiąc różańcowy, więc pozdrawiam tych wszystkich. Nie wszyscy mówią o tym czasie, niektórzy tak jak ja to mówią wtedy, co mają czas, czy koronkę do miłosierdzia, czy inaczej. Po prostu tak, no ale jak ktoś już ogląda, jest całe życie ogląda, bo sobie tak przyś-, no to, to, to te. A nie zapomnijcie sobie wypić wody, wodę wziąć cytryną może tego dnia, może miętę, przed snem jak ktoś nie może spać. Nawet jak komuś to serce kołacze, to jak wypije miętę dość ciepłą, to po prostu ten żołądek przestanie inaczej pracować i będzie fajnie. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich, szczęść Boże, dziękuję, że tu byliście. Miłych snów Wam życzę i miłego dnia. <clears throat>